Rozmowa o dziewiątej.
Dziewiąta dwadzieścia dwa, Marta Czechowska, dzień dobry, a gościem rozmowy po dziewiątej jest dzisiaj Robert Czechowski, dyrektor Lubuskiego Teatru. Dzień dobry.
Dzień dobry, czas jest względny. Dla mnie jest piąta piętnaście. Dzień dobry.
Zaczynamy aktualnościami, panie dyrektorze, bo ruszyły już zapisy na korowód winobraniowy i chętni mogą się zgłaszać. Jak to wygląda? Jaki będzie motyw przewodni tegorocznego przemarszu?
Zgłaszać się trzeba do Kamila Derdy, który zbiera do swojego merytorycznego koszyka wszystkich chętnych, więc proszę znaleźć na naszej stronie kontakt do Kamila Derdy i tam się telefonicznie bądź mailowo zgłaszać. W skrócie hasło na tegoroczny korowód brzmi Piekło niebo, a w lekkim rozwinięciu niebiańskie wizje i piekielne y, demony. Więc y, z jednej strony aniołowie, wszystkie stwory z marzeń sennych, a z drugiej strony koszmary, diabły, czarownice, y, mrok tego świata, więc szeroko.
Duże pole do popisu wyobraźni.
Tak, niektórzy się nie będą musieli w ogóle przebierać. Myślę o aniołach oczywiście.
Panie dyrektorze, czy jest już zarys tego korowodu, oprócz tego, że mamy temat przewodni?
No, my zawsze mamy szablon i jak zwykle to wszystko, co najpiękniejsze, co się sprawdza przez lata, co ludzie kochają i na co czekają, jest zawsze zmodyfikowane. Jakby ktoś się mm, uważnie przyglądał na przykład udziałowi fantastycznych glinoludów z teatru Glina Da Bogdana Nowaka z Bolesławca, to zauważyłby, że co rok pojawiają się mm, w stałej konwencji nowe elementy. Zawsze jest nieco inaczej. Jakby ktoś przyglądał się uważnie teatrowi Asocjacja dwa tysiące sześć Piotrka Tetlaka z Poznania, to też widziałby, że z roku na rok są nowe instalacje, nowe kostiumy, mimo że ten sam zespół. Gdyby <clears throat> ktoś się przyglądał fantastycznej grupie Terminusów Akwos Nowej Soli Edzia Gramonta, też widziałby, że raz to są czarownice, innym razem aniołowie, jeszcze innym kardynałowie i tak dalej, i tak dalej.
Korowód trzynastego września, to trzeba powiedzieć.
Więc korowód trzynastego, trzynastego września, jak zawsze w sobotę o godzinie dwunastej, jak zawsze w upalnym słońcu.
Jaka będzie trasa? Taka sama?
Taka sama jak rok temu, jak dwa lata temu. Na razie trasy nie zmieniamy.
Jakie jest zainteresowanie? Czy już zielonogórzanie myślą o tym, o tej imprezie?
Korowodem zawsze jest duże zainteresowanie, bo proszę pamiętać, że korowód ogląda kilkadziesiąt tysięcy ludzi, a bierze w nim udział czynnie kilka tysięcy ludzi. Największą frajdę mają chyba dzieciaki, które się przebierają za co chcą i To dla ich uśmiechów robimy ten korowód. Na ten korowód przyjeżdżają ludzie z całej Europy. Ja ciągle przypominam, że kiedyś, jak już tych korowodów, mam nadzieję, że nigdy nie nastąpi taki czas, ale gdyby nastąpił, nie daj Boże, nie będzie, to ludzie sobie przypomną, jaka to była marka Zielonej Góry i naszego regionu. Naprawdę możemy być dumni z całego winobrania, z całego naszego święta, i, a ten korowód jest taką perełką, taką wisienką na torcie wspaniałą.
Władze miasta zapowiadają, że będzie coraz więcej akcentów winiarskich, coraz więcej tych elementów. Czy one się pojawią również w korowodzie w większej liczbie? Będzie na przykład więcej platform winiarskich?
W tym roku niekoniecznie, ale będzie znowu pewne novum, dlatego że duża platforma winiarska będzie pięknie i inaczej przystrojona. Zaprojektowały ten, ten wystrój dzieciaki, no młodzież, uczniowie liceum plastycznego i pod, pod nadzorem swoich pedagogów tworzą fantastyczny wystrój łącznie z kostiumami tejże właśnie winiarskiej platformy. Cel jest taki, żeby z roku na rok dokładać ozdób na jeżdżące platformy. Ja nie jestem wielkim fanem tych platform, ale czasami one są niezbędne po to, żeby fantastyczne tancerki z różnych szkół nie szły w swoich pięknych, delikatnych bucikach na puentach po asfalcie, bo je sobie zniszczą, tylko żeby na deskach platformy mogły sobie tańczyć. Te platformy jednak są niezbędne, ale nic by nie przeszkadzało, gdyby były pięknie przystrojone, więc już jesteśmy po znakomitych rozmowach właśnie z Liceum Plastycznym. Są pierwsze projekty. Wszystko zależy teraz od pieniędzy, ale wczoraj właśnie dostałem dobrą informację od pani dyrektor Agaty Miedzińskiej, że miasto sypnęło pieniędzmi, więc szybko zamawiamy jeszcze wystrój tych innych platform. Ile zdążymy, tyle zrobimy, ale obiecuję, że co rok będziemy dokładać nowe, więc te platformy już będą minimalnie zauważalne, a nawet będą tworzyć swoistą atrakcję korowodu.
To skoro dotknęliśmy już kwestii finansowych, ile będzie kosztowała produkcja korowodu w tym roku?
Powinna kosztować około dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Czyli to jest taka kwota już w moim przekonaniu profesjonalna.
Winobranie dwa tysiące dwudziesty piąty zacznie się szóstego września w Zielonej Górze, ale Lubuski Teatr ma już gotowy cały grafik winobraniowych spotkań teatralnych i zielonogórzanie już mogą wybierać z repertuaru. Z repertuaru. Zatem kto przyjedzie, jakie spektakle obejrzymy?
A te tajemnice które są ujawnione na stronie, można sobie, można się z nimi zapoznać, natomiast wszystkie szczegóły zna Magda Pawlak i to ją trzeba zaprosić. Ja głową jestem gdzie indziej.
Ale trzeba też zaznaczyć, że będzie premiera Lubuskiego Teatru, wspólnie wyprodukowana z Teatrem Głogowskim.
Tak, piękna komedia Akompaniator, yy, dowcipna, inteligentna, z dwójką aktorów, z naszym filarem Elą Donimirską yy, i dykt, dyrektorem yy, Bartkiem, yy, dyrektorem Głogowskiego, yy, Głogowskiego Domu Kultury, yy, i yy, który reprezentuje Teatr yy, Głogowski. To jest wspólny projekt. Tych wspólnych projektów będzie, będzie więcej, bo realizujemy trzy projekty z teatrami niemieckimi. Między innymi właśnie pracuję nad adaptacją powieści Janosza Szczęśliwy, kto poznał Hrdlaka. Z teatrem w Zittau to zrealizujemy, a z teatrem w Cottbus będziemy realizować dwie bajki dla najmłodszych.
Wróćmy jeszcze do premiery, bo winobraniowe spotkania teatralne rozpoczną się tym spektaklem, ale też zamkną. O czym jest Akompaniator?
Akompaniator jest o, w skrócie o meandrach miłości w anturażu świata muzyków. O nieszczęśliwym akompaniatorze, który, który zawsze przyglądał się wielkiej gwieździe operowej i ukrywał swoją miłość, aż przyszedł dzień, kiedy odważył się i Bartek Adamczyk, grający tę rolę, odważył się powiedzieć: kocham panią. Co się potem wydarzyło, to już jest istne szaleństwo. Piękny, mądry tekst o tym, żeby czasem być bardziej odważnym, ale <laughs> również o tych różnych zawiłościach, że miłość nie zna granic i te labirynty są nieprzepastne i niesamowite. Miłość ma różne oblicza. Piękny, mądry, inteligentny tekst, genialnie zagrany przez dwójkę wspaniałych aktorów.
A w roli śpiewaczki dodajmy jeszcze Elżbieta Donimirska.
Taka jak śpiewa, ludź, Callas przy niej to jest myszka Miki.
Dziękuję za rozmowę.
Ta z Falubazu oczywiście.
Robert Czechowski, dyrektor Zielonogórskiej Sceny, był porannym gościem Radia Zielona Góra.
To już wszystko.
Dziękuję za rozmowę.
Lecimy na kawę. Do zobaczenia w teatrze.
Rozmowa o dziewiątej.